Gdzie są nasze smakołyki? Wow, to ogromna guma do żucia. Nigdy takiej nie widziałam. Twoja ma taki piękny kolor. Też go uwielbiam. A jej smak jest po prostu niesamowity. Możesz żuć trochę szybciej. Zaraz zasnę. Zrobię sobie krótką przerwę. Na razie mi wystarczy. Świetnie. Czyli mogę zacząć. O nie, tu jest chili. Mam nadzieję, że nie spłonę. Jakie to jest ostre! Widzę, że umiesz podgrzać atmosferę. To jest dla ciebie, Monika. Dziękuję, nie trzeba. Wow, to guma do żucia. Uff, było blisko. Wygląda na to, że to nie była guma. Ej, wyszło trochę niezręcznie. Nowa porcja, super! Mam smak coli. A ja dostałam prawdziwą pizzę. Jest taka świeża, jakby dopiero co wyszła z pieca. Nie zbliżaj się! Dobra, pożuję sobie gumę. Ciekawe, czy wybuchnie, jeśli dodam do niej mentosy? Monika, proszę, spróbuj. Dzięki. Zadziałało! Kola i mentosy to zawsze eksplozja smaków. Wow, prawdziwy automat z gumami. A ja mam z cukierkami. Dobrze, że wzięłam ze sobą drobne. O, ale ich dużo! Są takie lekkie. Też wzięłam ze sobą portfel. Ale niestety jest pusty. Jaka szkoda. Nic nie szkodzi, wiem skąd wziąć trochę drobnych. Co ty robisz? To jest moje. Już nie, Suzy. Wymieniłam monetę na gumę kulki. To niesprawiedliwe. W challenge'u wszystkie chwyty są dozwolone. Odlatuję! Pa, Monika, miłej podróży. Widzicie to? Cały kubełek lodów. A ja znowu dostałam gumy do żucia. Mogę zacząć, zanim lody się roztopią?
Ta łyżka będzie idealna. Ojej, ale zimne. Co się z tobą dzieje, Suzy? Poczekaj, pomogę ci się rozgrzać. O nie, tylko nie to! Moje lody zamieniły się w różową papkę. Chociaż ona też może dobrze smakować. Przypomina koktajl mleczny z truskawkami. Ciekawe, co się stanie, jeśli podgrzeję moją gumę? Chyba niepotrzebnie to zrobiłam. To wcale nie wygląda apetycznie. Jakie jaskrawe kolory, super! Sprawdźmy, co jest w środku. Wygląda na to, że obydwie mamy gumy. To dobry powód, żeby zorganizować kolejny konkurs.
Okay.
Nie mam nic przeciwko. Zaczynajmy! Z moją gumą jest chyba coś nie tak. Naprawdę trudno jest zrobić z niej balony. Będę musiała wyeliminować konkurencję. No, teraz pójdzie mi o wiele łatwiej. Ale to jest wbrew zasadom. Już za późno, żeby cokolwiek zmienić. Guma do żucia w tubkach, ekstra! To na pewno lepsze niż pasta do zębów. Wiecznie jesteś ze wszystkiego niezadowolona. Naucz się cieszyć życiem jak ja. Otwórz buzię, poprawię ci humor. Dziękuję. A teraz mi pomóż. Nie, to by było zbyt proste. Sprawdźmy, jak na to zareagujesz. Monika, co ty narobiłaś? Ale za to ładnie pachniesz. Ach, tak? Uważaj, za chwilę będziesz lśnić czystością. Oj, przepraszam, przesadziłam. Cała wieża z gumy, wspaniale.
Wow!
Mojej wieży nawet nie dorasta do pięt. Zaczynaj, Suzy.
Yeah. Okay.
Chętnie. Jak mogłabym przepuścić okazję, żeby spróbować truskawkową gumę? Tylko spójrz, jaka jest piękna. Ma taki intensywny smak. Tak zachwalasz, że ja też chcę jej spróbować. Wszystko zepsułaś. Przygotuj się na zemstę.
Przestań, nie rób tego. Sama się o to prosiłaś. Myślę, że przeginasz. Tylko KitKat może ukoić moje nerwy. Jakie apetyczne pączki. O, tu jest coś jeszcze. To wygląda jak guziki. Dobrze, że ja mam gumy. Będą świetnym dodatkiem do mojego pączka. Po prostu miałaś szczęście. A ty nie, więc nie ma co zazdrościć. Nie spiesz się tak. Najpierw dodaj guziki. Ależ proszę, tutaj, patrz. Zadowolona. Ale to twarde. Ojej, to było przez przypadek. Ale wcale nie żałuję. Na razie. Wow, to pizza. Ciekawe, z czym jest. Sprawdźmy. Pachnie czekoladą. Wspaniale. A ty co masz? Ja mam pizzę z gumy, tak jak myślałam. Jestem pewna, że smakuje o wiele lepiej niż czekolada. A tak przy okazji pięknie pachnie. Jest taka słodka. Pyszna. Uwielbiam gumę. Nie ma nic lepszego na świecie. Szalenie podoba mi się ten smak. Od razu tak pomyślałam. Ty nic nie rozumiesz, Jess. Od takiej pizzy nie można się oderwać. Mogłabym ją żuć bez końca. Super. To najlepsza guma do żucia, jaką kiedykolwiek jadłam. Oj, zapomniałam o balonach. Zobacz, co potrafię. Rewelacja, świetna zabawa. Mówiłam ci, że lubię dobrze zjeść. Przy okazji, jeśli zwinąć kawałek pizzy w rurkę, idealnie mieści się do buzi. Widzisz? Zostało mi tylko trochę. Chcę cieszyć się tymi ostatnimi chwilami. Zawsze będę pamiętać tę pizzę. Chyba już się skończyła. Kurczę, dlaczego tak szybko? Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Teraz moja kolej na przekąskę. Jestem pewna, że pizza czekoladowa będzie pyszna. Ekstra. Bardzo chciałabym jej spróbować. Myślę, że jeśli wezmę jeden plasterek, Jess niczego nie zauważy.
Jestem pewna, że jest tak samo dobra jak pizza z gumy balonowej. Ej, gdzie się podziało moje jedzenie? Monika, odłóż pizzę na miejsce. Ale ja chciałam tylko jeden kawałek. Mogę dać ci w zamian resztę mojej gumy. Nie mam mowy. To nie jest dobra wymiana. Poza tym ta guma była w twojej buzi. Nie sądziłam, że jesteś aż taka wrażliwa, jeśli o to chodzi. Przestań mnie rozpraszać. Muszę zjeść jeszcze mnóstwo kawałków pizzy. Jeśli się podzielisz, to przyspieszymy ten proces. Mam już jednak inny plan. I tak dostanę swoje, zobaczysz. Jestem pewna, że Jess nie jest przygotowana na takie niespodzianki. Co się dzieje? Dlaczego lecę do góry? Miłego lotu, Jess! Mam lęk wysokości. Sprowadźcie mnie z powrotem na ziemię, proszę. Muszę się pospieszyć i zjeść pizzę, zanim balon pęknie. Super. Jest pyszna. Jednak lubię czekoladę tak samo jak gumę do żucia. Jest taka delikatna, po prostu rozpływa się w ustach. Świetnie, już jestem w kosmosie. Co dalej? O nie, to kosmici. Pomocy, pękł mi balon, spadam. Pizza była niesamowita. Najadłam się do syta. O, chyba Jess wraca. Masz rację, Monika, to ja. Co się stało z moją pizzą? Zjadłaś ją? Oczywiście, że nie. Ogromne czekoladowe ciastko, co za szczęście! Wielka guma balonowa? Super! Od dawna chciałam poćwiczyć szczęki. Myślę, że to ja powinnam zacząć. Boże, nie mogę uwierzyć w swoje szczęście. To ciastko jest takie ładne, że nie chcę go zepsuć. Ale ochota na słodki przysmak bierze górę. Pyszności. W środku jest mleczne nadzienie. To za miła niespodzianka. Dobrze, że trafiłyśmy do tego challenge'u. W przeciwnym razie nigdy nie spróbowałabym czegoś takiego. Ech, został ostatni kęs. Najadłam się, ale niczego nie żałuję. Teraz wyglądasz jak hipopotam. Serio? Powinnaś troszeczkę odpocząć, zanim to wszystko przetrawisz. Jestem gruba, to straszne. Nie płacz, wiem jak przywrócić ci formę. Musisz po prostu poćwiczyć. Ta sztanga jest taka ciężka, ledwo mogę ją podnieść. Trzymaj szybko! Czy to na pewno pomoże? Nie jestem przyzwyczajona do dźwigania ciężkich rzeczy. Sztanga ciągnie mnie w dół! Wygląda na to, że naprawdę nie była gotowa do ćwiczeń. Mogę zrobić wyciskanie leżąc. Słuchaj, myślę, że dam radę.
Dobra, ta sztanga jest teraz dla mnie za lekka. No i jak ci się podoba moja nowa figura? Dobra robota, możesz być z siebie dumna. Teraz twoja kolej na jedzenie. To jest zadanie, z którym na pewno sobie poradzę. Pyszności. Super. To nie będzie trudne do zjedzenia. Patrz, włożyłam już prawie połowę do ust. Niezłe tempo. I po wszystkim pozostały tylko słodkie wspomnienia. Właściwie to zapomniałaś o drugiej części. Ups, chciałam już zrobić balony. A teraz masz gumę na całej buzi. To nic takiego. Szkoda, że muszę to wszystko wyrzucić. Stop! Co tu się dzieje? Chyba ktoś kradnie mi gumę. Monika, dowody prowadzą prosto do ciebie. Dlaczego zawsze kradniesz moje jedzenie? Będę musiała cię związać, żeby to się więcej nie powtórzyło. Myślę, że nasz challenge idzie świetnie. Podoba mi się, a tobie? Masz ochotę na gumę do żucia? Widzę, że nie. No dobra, to sama ją zjem. Możesz mi wierzyć na słowo, że jest pyszna. Jess, nie powinnaś puszczać balonów, nie umiesz. O nie, Monika utknęła w balonie. Wygląda na to, że miała rację. Wypuść mnie stąd! Już lepiej. Wydaje mi się, że przykleiłam się do podłogi, ale to nie jest najgorsze w tym wszystkim. Jess, jak się masz? Nie wiem, z czego się śmiejesz, nie jest mi do śmiechu. Ale wyglądasz bardzo śmiesznie. Wow, wielkie wiaderko Nutelli, jestem zadowolona. Zobaczmy, co ja mam. Jak dużo gumy! To prawdziwy prezent. Nie mogę się doczekać, kiedy to spróbuję. Spójrz, Monika, można w tym zanurkować. Nie robi to na mnie wrażenia. Moja Nutella jest tak czekoladowa, super. Chciałabym się w niej wykąpać. Wygląda naprawdę kusząco. Kurczę, chyba nie dali mi łyżki. Czym ja to będę jadła? Dobra, użyję rąk. Tak jest nawet lepiej, smaczniej. Uwielbiam zlizywać smakołyki z palców. To takie miłe uczucie. I bardzo niehigieniczne. Fu. Po prostu jesteś zazdrosna, przyznaj. Ej, co to jest? Nie mogłam się powstrzymać i postanowiłam spróbować trochę prosto z wiaderka. Monika, dlaczego to zrobiłaś? Mam czekoladę na całej twarzy. Nie na całej. A teraz na całej. Mam nadzieję, że to wystarczy, żebyś nie zbliżała się do mojej Nutelli. Narysowałaś mi wąsy? Dobra, udawajmy, że jestem kotkiem, który lubi się oblizywać. Świetny pomysł, nie będę przeszkadzać. Przy okazji wymyśliłam, czego można użyć zamiast łyżki. Myślę, że wygodnie będzie jeść krem patyczkiem. Nie wiem, co zamierzasz. Dokąd idziesz?
Natychmiast potrzebuję zamrażarki. Chcę zrobić lody czekoladowe. Postawię to tutaj na jakiś czas. Mam nadzieję, że mój plan się powiedzie. Musimy poczekać, aby się o tym przekonać. Odmierzam czas. O, jak szybko mija. Tak jest nawet lepiej. To znaczy, że mogę już zabrać lody. Chyba zamarzły. To jest właśnie to, czego potrzebuję. Pospiesz się i pokaż, co ci wyszło. Musisz być troszkę bardziej cierpliwa. Patrz, już wyciągam. Oto moje czekoladowe lody na patyku. Według mnie wyglądają niesamowicie. Oj, ten smak! Co za wspaniały plan, rewelacja! Sama jestem zachwycona. Ja też chcę polizać. Naprawdę dobre. Co ty sobie wyobrażasz, Jess? To moje lody. To nic takiego, o co ci chodzi? Nie mogę się oderwać. Szkoda, że zostało tak mało. Chyba zjem to wszystko naraz. Nie będę już potrzebowała patyczka. Nie musisz rozrzucać śmieci. Skoro już skończyłaś, to ja zaczynam. Myślę, że będzie pysznie i wesoło. Zastanawiam się, czy zjem tyle gumy. Zawsze możesz poprosić o pomoc. Jestem tutaj. Nie mam w zwyczaju wątpić w swoje siły. Jestem pewna, że dam radę. Najważniejsze, żeby nigdzie się nie spieszyć i po prostu cieszyć się chwilą. Zaczynam nabierać apetytu. Bardzo mi się to podoba. Szkoda, że nie wiesz, jak niesamowita jest ta guma. Tylko moja szczęka jest troszeczkę zmęczona. Chciałabym zaznaczyć, że wszystkie papierki wyrzucasz w moją stronę. Przepraszam, nie zwróciłam uwagi. Pozwól mi to posprzątać chwileczkę. Wystarczy zdmuchnąć je suszarką do włosów, nic skomplikowanego. Jakie to miłe uczucie. Moje włosy tak pięknie powiewają na wietrze. Widzisz? Mówiłam ci, że nie ma problemu. A gdyby tak za pomocą suszarki do włosów zrobić jedną wielką gumę? To niezły plan, warto spróbować. Udało mi się, Monika, widzisz to? Niesamowite. Zobacz, jak płynna jest ta guma. Jak zamierzasz ją zjeść? Już coś wymyśliłam, ale potrzebuję twojej pomocy. Wystarczy wlać gumę do buzi przez lejek. Monika, świetnie sobie radzisz, tak trzymaj. Guma się skończyła. Czuję się trochę dziwnie. Zaczynasz puchnąć od środka. Zaraz zrobię balona. Jess, teraz jesteśmy całe w gumie. Przepraszam, nie chciałam.
Jaka mała fanta. Jest taka mała jak mój palec. A ja mam ogromną fantę. Co za szczęście. Lepiej zobaczcie, co ja tu mam. No to ja rozumiem. Dlaczego Zak ma takie szczęście? Dobra, podczas gdy on się cieszy, ja zajmę się swoją fantą. O, wychodzi z niej jakiś żel. Super. Nie mogę się doczekać, żeby go skosztować. Jaki pyszny. Oj, chyba przypadkowo połknęłam butelkę. Brawo, Monika, wszystko wypiłaś. Teraz moja kolej. Uwielbiam fantę. To jest takie dobre. O, jeszcze trochę zostało na dnie. Muszę wypić wszystko do ostatniej kropli. Ojej, chyba język mi utknął. O nie! Zak, Zak, potrzebuję pomocy. No dobrze, daj mi tę butelkę. Ciągnę z całej siły. Aj, nie rozpychaj się tak. Au, co ty robisz, Zak? To bolało. Przepraszam. Lepiej zajmij się swoją fantą. Bardzo chętnie. Od czego by tu zacząć? Spróbuję ścisnąć butelkę. Och, to chyba nie działa. Biedny Zak, a fanta jest tak blisko. Śmiejcie się ile chcecie. Dobra, stop. Mam pomysł. Wezmę butelkę i ją przechylę. Właśnie tak. Wow, żel naprawdę płynie. Dopóki Zak nie widzi, będę miała mały poczęstunek. I jeszcze trochę. Już prawie jeden potężny cios. Pyszne. Co to było? Świetnie, udało się. Oj, Wendy, przepraszam, nie chciałem. Teraz czas na jedzenie. To jest takie dobre. Chcecie spróbować? Jestem pokryta pomarańczową mazią. Niezłe przedstawienie. Lody Baskin Robbins. Ale dlaczego takie małe? Uwielbiam lody. A w dodatku truskawkowe. O, co się dzieje z Moniką? To moje wiaderko z lodami. Tylko moje. Brr, jak zimno. Ale wyglądasz, Monika. Wendy, zjadaj swoje mini lody. Jesteście tacy wredni. No dobrze, zacznę jeść.
Bardzo smaczne. Ale ta łyżka się do tego całkowicie nie nadaje. Co robić? Mam pomysł. Odwrócę ją w drugą stronę. To było genialne. Co za bogaty smak, po prostu pyszne. Jak ona apetycznie je. O nie, skończyło się? Tak szybko? Nic nie możesz zrobić, Wendy. A teraz moja kolej. Biorę łyżkę i... Oj, utknęła. O! Wyciągnąłem wszystkie lody naraz. No to zabieram się za degustację. To jest takie dobre. Chciałabym spróbować chociaż maleńki kawałeczek. Mam pomysł. Mam jakieś dziwne uczucie, jakby ktoś stał za moimi plecami. Nie rozumiem. O, i ten ktoś kradnie mi lody. Mam cię, Wendy. Przepraszam, spróbowałam tylko troszeczkę. To bolało. Nie waż się kraść moich lodów, jasne? No dobra, to popatrzę, jak je jesz. Zjedzone. Teraz ty, Monika. No w końcu. Co to za mini łyżka? No dobra, najważniejsze, że moje lody są ogromne. Jakie to jest pyszne. Ciekawe, jak szybko znudzi jej się jedzenie. Ojej, trochę mi już ciężko. I jest tak zimno. Brrr. Postaram się wylizać wiadro od środka. Co ona robi? Myślę, że powinniśmy jej pomóc. Dzięki, Zak. Jestem prawie całkowicie zamrożona. Monika chyba zamieniła się w lodowy posąg. Wow, to jest piękne. Dlaczego mój koń jest taki mały? Jakie ładne, nie mogę się napatrzeć. No dobra. Nie mam wyjścia. Zaczynam. Założę opaskę na oczy i jedziemy. Coś niezbyt dobrze ci to idzie. Co jest? Ta pałka jest za mała. Nie dam rady nią trafić. Po prostu zerwę tego konia.
Właśnie tak. Co ma w środku? O, moje ulubione smakołyki. Uwielbiam to. No co tak na mnie patrzycie? Monika, twoja kolej. Bardzo się cieszę. Gdzie jest moja opaska na oczy? Założę ją. Trzeba się najpierw nastawić. Co ona robi? Jedno precyzyjne i pewne uderzenie. A, i to bolało. No koniec. Trzymaj się, koniku. Właśnie tak, a masz. A masz. O, co tam mamy? A oto i moja nagroda. Co za pyszności. Uwielbiam to. Super dobra robota. Wysypię wszystko do końca. O tak, jakie to jest pyszne. Jestem zadowolona. O, Monika, twoje zęby zrobiły się tęczowe. Super. No, Wendy, tylko ty zostałaś. Najpierw opaska. Dobra, jestem gotowa. A! O tak, a masz, a masz. Wow, tu jest całe morze smakołyków. To jak spełnienie marzeń. Po prostu pływam w skittlesach. Ej, Wendy, musimy poważnie pogadać. Wow, jak ona ma dużo skittlesów. Wystarczy dla każdego. Świetny challenge.